Hejka, z tej strony Zwyczajna Mama, witajcie na moim kanale. Jest 5:10, idę właśnie do pracy. Jest Sylwester, zacznijmy może od tego, a ja idę do pracy. I to nie na mało, bo na 10 godzin, więc to jak ja będę zdychać na tym Sylwestrze, to już jest przepowiedziane z góry. No, ale zobaczymy, co będzie dalej. Tymczasem do zobaczenia w mojej pracy, jak już będę w domu. Jest godzina 16:40. Wróciłam niedawno z pracy, dosłownie jakieś 20 minut temu. Zdążyłam nałożyć maskę, mieliśmy trochę problemów z tą maską, bo zaginęła. Okazało się, że Alicja schowała ją gdzieś pod poduszki w salonie i nie mogliśmy jej znaleźć, bo nie była na miejscu, w którym ją zostawiłam. W międzyczasie robię jakąś przekąskę, a mianowicie pizzę, bo no, wróciłam z pracy, jestem głodna, później będę się kąpać, pomaluję się, uczeszę, przyjadą goście, a jeszcze muszę zmienić pościel dla gości i musimy odkurzyć. A później idziemy na balet.
You OPN, hit you won't be
Też mieliśmy tego goku, nie? Ale wiesz,
Misiu, ale ty mi przeszkadzasz, jak kreskę robię.
Nie, no sobie i tylko
No powiedz mi. No powiedz mi, bo chcę zrobić to równo.
Dobra, no i ten, nie mieli co robić, no i wypiliśmy swoje alkohol, nie? A jeszcze mieliśmy...
Open up, open up, shutting down like a Macintosh. Open up, open up, open, open.
Jesteśmy już gotowi, goście też przyjechali.
Tak, ledwo wsiadam.
Pakują się. <laughs> Pakują się właśnie do samochodu.
Usiadłam właśnie na torebkę, witam.
Witam, witam i o zdrowie pytam. Jak humorek przed imprezą?
Cudowny, ale bez rajstop.
Zajebisty.
Zima w grudniu.
Nie masz rajstop?
Nie mam innych.
Yeah.
Mam, ale mniejsze.
A ty, Adrian, jak tam na imprezę gotowy?
Będę jak dojadę.
Wysłałaś mi na zdjęcia, bo ja chcę teraz wstać.
To wyglądasz?
O Boże, wódka. Lokowanie produktu.
Jako kelner mówię wam, jest dobrze.
Kelner oszukuje.
Ogólnie nie jest...
Boys, boys.
Nie wiem, czy w ogóle nas słychać, ale nie jest źle, ale mogłoby być lepiej.
Prawda? Nie wiem, o co chodzi, ale się zgadzam. Tak uważamy. Co mi życzysz w nowym roku?
Hajka.
Hejka, z tej strony Ala. I mama. No, uderzyła się, to masz aukę. Jest dzisiaj chyba 5 stycznia?
Tak.
5, tak mi się wydaje, no.
Tak.
A my nadal nie wstawiłyśmy filmu. Po prostu jesteśmy chore. Ala jest chora, ja jestem chora. Na szczęście ominęły nas antybiotyki. I nie mamy siły.
Ale nie jestem au.
I leżymy cały czas w domu, w łóżku, w piżamie. No teraz umyłam włosy, to mi schną. Muszę je wysuszyć do końca. I później muszę zrobić coś do jedzenia. Tylko nie wiem co, bo mi się nie chce nic jeść.
Czekaj. Barankę.
Zmontowałam już film po części, ale jest strasznie krótki.
Barankę. Barankę.
Zaraz ci, kochanie, obiorę. Więc stwierdziłam, że dodam coś od siebie. Poza tym wszystkim jestem strasznie przybita, ponieważ przyszłam sobie do pracy w nowym roku
Chciałam picie.
i dostałam wypowiedzenie. Także super rozpoczęcie roku 2020. Przyjęto mnie tylko na miesiąc do pracy, no w sumie na grudzień. Miałam tyle nadziei związanych z tą pracą. Jest mi strasznie dobrze, ja ci zrobię, kochanie, zaraz. No, zaraz ci obiorę. Zaraz ci obiorę, chodź. To przynieś mandarynkę i ci obiorę, dobra? Jest mi strasznie przykro w związku z tym, że straciłam pracę.
Nie wiem, co dalej będzie, bo dostać pracę w dzisiejszych czasach jest ciężko, a szczególnie w mieście, w którym się mieszka. No ale jakoś trzeba żyć dalej, nie? Tylko jest mi strasznie przykro, bo miałam tyle planów związanych z tą pracą, naprawdę. I do tego tak zimno mi jest strasznie, że najchętniej to bym leżała cały dzień w domu, w łóżku. A Adrian wyciąga mnie na obiad do mamy. Tak mi się chce, że aż wcale. Co robisz?
Chwilę może fajcie takim
Paznokcie robisz?
fofonem, wodą,
Wodą robisz paznokcie?
wodą,
A pokaż, jak się robi paznokcie.
wodą, wodą.
Wodą się robi?
Tak.
Aha. No.
Kuskiem też.
I czym jeszcze? A wyciągnij to z buzi, bo to jest B. Ubrudziłaś się pastą do zębów. Mandarynkę?
Rękę.
Dobra. To ja. Mama ci wbije pazura. <laughs> Nie mogę, o Boże. No. Proszę.
Udało się.
No. Możesz obierać. Ty to tam kładziesz. Daj mi na rękę. Lubisz mandarynki? Tak, bardzo? Będziesz jadła sobie mandarynkę, jak obierzesz? Daj, może ci pomogę, bo tu jest ten cypek taki, to ciężko tu wychodzi.
To wszystko jest prawda.
<laughs>
<laughs> I to ty.
To przestań. Jak się czujesz? Wyjadając chipsy Ali? Mąż kupił ptasie mleczko w tajemnicy przede mną i powiedział, że mi nie da.
Na pewno nie będzie ci smakowało.
W ogóle.
Ledwo żuję.
Czujesz, że nie będzie.
Ledwo żuję.
Ledwo żujesz.
Mhm, takie miękkie.
Spadaj.
Dotarliśmy już do domu i w tym momencie będę kończyć tego vloga. Dajcie znać koniecznie, jak Wy rozpoczęliście swój rok 2020, czy był dobrze rozpoczęty, czy źle, czy zdychacie nadal po Sylwestrze może, czy nie. Zostawiajcie koniecznie łapki w górę.
Woda tutaj jest.
Nie zapominajcie o subskrypcji tego kanału. Zapraszam również do obserwowania mnie na Instagramie. Link do niego macie poniżej w opisie filmu. Zapraszam również do oglądania pozostałych filmów na moim kanale i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!